No, powiedz. Babciusiu i Zusiu, a ty nie jesteś z rzeczami na bieżąco, nie? No, babcia nie jest z rzeczami na bieżąco. Ona właśnie tak podczas piątku na sobotę dała popalić w nocy, że masakra. Ale od 2 dni całkiem inne dziecko. Dzidziuś powrócił. I jest okej i już 2 noce spała bardzo fajnie, tą noc w ogóle rewelacyjnie i jest już o wiele grzeczniejsza, także dwójka jej wychodziła, jedna u góry, no i miała te pozostałości po tej takiej trochę chorobie, trochę kaszelku, trochę katarku i to już wyleczyliśmy, także już jest dziecko inne, także nie boję się z nią zostać. Nie boję się z nią zostać, bo będzie dobrze, nie? Jest grzeczna, ładnie się zabawi sama, posiedzi sama. Ma apetyt, nie ma... Tak. Ma apetyt, nie marudzi. A, także będzie dobrze. No, ale odpada mi sprzątanie, <laughs> wielgachne jakieś gotowanie tylko dla siebie. Zresztą się śmiałam. Mam 4 pudełka sushi, 2 pudełka sajgonek, także przetrwam. Oludek mi jeszcze wczoraj nakupował wszystkiego, jakichś owoców, warzyw, także przetrwamy, ale odpadnie mi gotowanie dla tych obżarciuchów. No i to sprzątanie, tak? Sprzątania tyle nie będzie. Nie będą wnosili brudu na butach do domu, bo to Lutek i Helenka to główni właśnie przedstawiciele gatunku brudzącego podłogi. Odkurzać korytarz praktycznie codziennie trzeba było po nich, bo tak zawsze wchodzili do domu bez opamiętania, co tam na tych butach jest. Także będzie dobrze. Nie, Laurusia? No. No, nie wiedzieliśmy właśnie, jak to będzie z tą wichurą, czy ten samolot w ogóle wystartuje. Lutek na telefonie siedział od wczoraj, patrzył się, czy jak to tam wygląda, ale widział, że nawet przy tym silnym wietrze, że samoloty startowały tam z jakimiś opóźnieniami, ale startowały, więc i lądowały w Kopenhadze. Ale dzisiaj w ogóle ja przyjechałam do domu, odwieźliśmy ich, przyjechałam do domu, to w ogóle słońce wyszło tutaj, także więcej chyba strachu niż to wszystko warte. Nie wiem, już mała troszeczkę się robi zmęczona, właśnie nie wiem, czy nawet na podwórko z nią nie pójdę na spacerek troszeczkę i może zaśnie w wózeczku, tak? Chcesz iść na podwórko? Tak? No pewnie.
Tak, a jeszcze załatwiłam od koleżanki, koleżanki, załatwiłam sobie jaja swojskie. Także może jeszcze skoczymy dzisiaj. A jak nie, to jutro do koleżanki po 20 swojskich jajek. Będziesz jadła jajeczka? Tak? Tak fajnie? Także zostałyśmy same. I będzie impreza. Tak.